Ale też masz tam z tyłu wpis.
Coś się powłączało, coś się powyłączało. I już mamy header po kilku minutach ściągnięty prawie na ziemię. Gieniek pizduje. Deutschem po remoncie. Leci z koksem. Także coś tu się dzieje się.
A to,
Zaraz ściągniemy wózek i
a ten wózek odczepimy widłami. Rozumiesz, on tylko jedną stronę i go pociągnie w tą stronę, wiesz, wyciągnie z tego, nie?
no,
A tam sobie dołożymy się się tam z tyłu.
damy radę. Damy radę. Nie kość świerków jeszcze. Kurwa, o. Kurwa, o, narobiło pogoda.
Patrz tam lepiej, a nie.
No patrzę lepiej, no. Nie drzyj się. Czego się drzesz?
Daleko paleta jest?
Daleko, w chuj daleko.
Wyrobi?
Wyrobi. Patrz w tą, żebyś tu nie styknął. Dawaj. Zaraz mnie wpędzi do jeziora, kurwa. Wlezę do oceanu, dziad jeden.
Ile?
Lawiruj teraz! No dawaj, jeszcze możesz jechać do przodu. Nie wysuwaj motowideł. Po co motowidła wysuwasz? <laughs> Da.
Czy tu kamień jest?
Dawaj, przechodzi wszystko. Dobra, gdzie kamień, a gdzie ty masz jeszcze metr do kamienia.
Ja nie ufam.
Gieniek, ty nie ufasz, kurwa. Ja nie piłem dzisiaj nic.
Ty, ale ja go opuszczam teraz, nie?
Nie op- gdzie go opuszczasz? O, okrąć się.
Tutaj muszę opuścić go w dół.
Okrąć się, wstaw go.
Tylko zaraz zabieramy stąd. Ja cofam do tyłu i go puszczam, popka, patrz tam.
No to jak cofniesz do tyłu, no to tak. To jo. Opuszczaj. Dobra. Siądnie? Siądnie.
A on nie ma jab tych jabłek?
Jakich gruszek nie ma, kurwa. Zima jest, a nie jabłka, gruszki. Wymyślił. O. Ładnie, elegancko. Super. No jakich ty jabłkach gadałeś?
O gruszkach.
Gruszkach, kurwa.
Czereśniach.
Śliwki na wierzbie. O. Luks. Pięknie to wygląda. Dobra. Teraz polecimy ze następnym wynalazkiem.
Zakręty ukradłeś?
Nie, leży tu. Odkręciłem. Kurwa, zostaw, bo koła będziemy zakładać. Gdzie już tu kręcisz? Już tu palce pcha.
Będzie zakładać od razu?
No jak? Co, co bez kół? Trzeba odkręcać. Będziemy tu...
On tylko podniesie, koła się przykręci.
To trzeba iść po pistolet. dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery, tak jest.
Dobra.
Odkręcamy. Trochę kurwy syn wystaje. A z felgami nie wlazł, bo był za, za mocno wystawał, nie?
Kurwa, jak już teraz ma trzy dziesięć, a teraz koła sobie doli, a tu, a tu ma trzy dwadzieścia.
No ja mówiłem, że trzy i pół metra. No delikatnie, bo powietrza za dużo spuściłeś, przez to kur...
Kurwa, jak tu to będę i tak mam cztery dwadzieścia u góry, kurwa.
Ale wiaduktów nigdzie nie było, kurwa. Koguty złożyłeś, to już się czterdzieści centymetrów obniżyło. Jest dobrze. Jest elegancko. Nowy konik, kurde, na gospodarstwie.
Nie wiem, cześć, tylko dwa tygodnie.
No ja wiem, oni tam są pojebani, kurwa. Ze z tym, kurwa, głównym łącznikiem, A D W L. Ładny. Maszyna. Sam raz, kurwa, zasiątkę zastąpi. No i to jest, kurwa, transport specjalistyczny. Załadowane. Komar ledwie penesa wciśnie. Widzicie, jak to jest. Cosik mnie się tu poprzestawiało, jakieś mnie się blokady, kurczeki zaświecili. Tu blokada A E, A F. Nie wiem, co to jest. Także ściągamy teraz te graty i pokażę wam później, co się może jeszcze dalej tam dzieje. Także tak to by było, tak to by leciało na chwilę.